Cześć, z tej strony AmatoRUNka. Dzisiaj będzie filmik z małymi poradami, ponieważ już kilka osób mówiło mi, że a zimą to generalnie oni biegać nie lubią, bo na bieżni to jest klepanie, a na zewnątrz jest zimno, jak się wychodzi, no to wieje, czasami pada, jest temperatura minusowa. Tak więc dzisiaj będzie kilka porad o tym, jak się przygotować na bieganie zimą. To co, startujemy? Idziemy biegać. Dzisiaj jest odcinek na temat zimowego biegania. Właściwie skupiamy się na tym, w co się ubrać, co na siebie założyć, tak żeby nie było nam zimno, żebyśmy czuli względny komfort. Jak widzicie, ja mam na sobie opaskę dzisiaj, tak żeby chronić uszy. Czasami zdarza się też, że zabieram na takie zimowe bieganie czapkę, ale wtedy, kiedy jest o wiele niższa temperatura, bo trzeba pamiętać, że kiedy biegamy i się rozgrzejemy, to ta temperatura jest dla nas względnie o około dziesięć stopni wyższa niż na zewnątrz. Odczuwamy, jakby było dziesięć stopni więcej. No, mróz jeszcze cały czas trzyma, ale jest nieznaczny, około od jednego do dwóch stopni na minusie. Tak więc na głowę mam tylko opaskę, pod szyją jest chusta, tak zwany buff. Gdyby mi wiało, to mogę sobie łatwo tutaj naciągnąć tą chustę, tak jakbym miała praktycznie czapkę. Kurtka, wiatrówka. Ona ma tylko za zadanie to, żeby po prostu wiatr nam nie przeszkadzał, nie dokuczał, żebyśmy nie odczuwali e, zimna tego jeszcze bardziej. Ona też ma kaptur, tak więc gdyby padało na przykład, no to raczej tutaj mamy ochronę, nie zmokniemy. Teraz ściągnę ten kaptur, ponieważ nawet na tym postoju jest mi względnie ciepło.
Piękne warunki przyrody, tak więc zima też nam pozwala na to, żeby odkrywać fajnie otoczenie na biegowo. Pod kurtką mam tutaj taką bluzkę do biegania, która ma w środku taki ochronny, delikatny polar. Pod tym mam jeszcze koszulkę termoaktywną, która odprowadza wilgoć, dzięki temu się nie przepocę, bo wiadomo, że jak byłoby mi za ciepło, wydalałabym z siebie tą wodę w postaci potu, no to później będzie mi po prostu zimno, jak będę biegła, jak będę miała wilgotne plecy. Dół, spodnie, spodnie, które mają soft shell, tak więc nie było już potrzeby tutaj, żeby zakładać pod spód jeszcze jakąś, jakieś leginsy termoaktywne, buty standardowe, bruksy. No, zapomniałam dzisiaj rękawiczek, tak więc początkowo było mi dosyć chłodno w ręce i to by było na tyle. Tak więc tak przygotowani na bieganie, bo wiadomo, że każdy ma inne swoje preferencje, ale tak przygotowani na bieganie spokojnie damy radę pokonać swój trening, dystans kilku czy nawet kilkunastu kilometrów, w zależności od tego, na jakim etapie biegowym jesteśmy. No ale zanim pójdziemy biegać, to ważną czynnością, szczególnie właśnie zimą, jest odpowiednia rozgrzewka, bo wychodzimy z pomieszczeń ogrzewanych na zewnątrz, gdzie jest często właśnie temperatura na minusie. No i musimy się odpowiednio przygotować do tego biegu, bo odpowiednio rozgrzane mięśnie pomagają też osiągać rezultaty, ale co najważniejsze, jeśli się dobrze rozgrzejemy, wpłynie to też na to, że nie będziemy łapać kontuzji, bo wiadomo, że wychodząc z domu i wcześniej właśnie nie wykonując jakichś ćwiczeń, przechodząc od razu do biegu, no czasami to się sprawdzi na takim wolniejszym wybieganiu, natomiast zimą właśnie, kiedy jest temperatura dosyć niska, no to zalecam zrobienie rozgrzewki. Za chwilę zobaczycie kilka przykładowych ćwiczeń. Rozgrzewkę możecie też wykonać w domu i wtedy po prostu od razu przechodzić na dworze do biegania. Zobaczcie, co możecie tutaj wykonać.
I tutaj też widzieliście taki mały wstęp, o czym w ogóle będziemy dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj będzie temat, jak się ubrać na zimowe bieganie. Nie też tylko może nie na zimowe, ale kiedy po prostu temperatury są niższe, kiedy pogoda na zewnątrz nie jest najbardziej korzystna. No wiadomo, że zaleca się tutaj ubiór na tak zwaną cegulkę. Zakładamy na siebie kilka warstw. Na filmiku nie widzieliście tej mojej pierwszej podstawowej warstwy, no bo było zimno, tak więc nie byłoby przyjemnie mi się rozbierać do krótkiego rękawka, ale tutaj właśnie mam na sobie taką koszulkę termoaktywną, która jest pierwszą warstwą, która przylega do ciała. To jest materiał niebawełniany, no teraz Wam nie powiem, z czego jest dokładnie zrobiony, natomiast on nam fajnie trzyma ciepło. Nie jest to aż taka cienka koszulka, jak mamy powiedzmy jakieś tarczówki do biegania, ale on po prostu doskonale odprowadza też wilgoć, bo to jest koszulka termoaktywna, a nie termiczna, czyli też oprócz tego, że daje ciepło, no to fajnie nam odprowadza wilgoć. No jest to szczególnie ważne właśnie, żebyśmy się też nie przepocili, no bo jak będziemy spoceni, będziemy mieli mokre plecy, no to na tych wybieganiach zimowych, jak jest niższa temperatura, będzie nam po prostu nieprzyjemnie, jak będzie nam wiało gdzieś tam po plecach.
I jeszcze jedna ważna rzecz. Na tym treningu niestety o tym zapomniałam. Rękawiczki do biegania. No to są takie no rękawiczki sportowe, pięciopalczaste. Wydawałoby się jak zwykłe rękawiczki, ale one też nie są bawełniane, no bo bawełniane rękawiczki będą wchłaniały wilgoć i też będą nam jednak trochę za bardzo grzały te dłonie. To są y, tak właściwie rękawiczki, które ja zakładam, jak jest już y, no, bardziej minusowa temperatura, dopóki też y, na początku organizm się nie rozgrzeje. Y, później można je oczywiście zdjąć, jak nam będzie za ciepło, tak więc nie ma tutaj problemu, no ale na początek zalecałabym. Te rękawiczki są y, fajne, tutaj mają też takie małe elementy odblaskowe. W każdym jakimś sportowym sklepie na pewno sobie znajdziecie takie rękawiczki. Natomiast jak jest jeszcze bardziej zimno, to tu są rękawiczki, które mają też soft shell na sobie. One ogólnie bardziej były wykorzystywane gdzieś tam w górach czy na jakichś szlakach.
Tak więc są jeszcze bardziej grube, no ale też fajnie oddychają. Tak więc rękawiczki zalecałabym na początku. Czasami też niektórzy producenci kurtek biegowych przeznaczonych właśnie na takie sezony jesienno-zimowe doszywają dodatkowo do rękawów też takie no właśnie rękawiczki, możemy wtedy schować dłoń, też jest to fajnym rozwiązaniem. Mam taką jedną kurtkę, też z tego korzystam, tak więc myślę, że, że to będzie nam pomagało właśnie zachować taki komfort, no i po prostu ręce nam nie będą się odmrażały. Kolejna rzecz, buty. Na tamtym treningu miałam moje buty Brooksy, które są przeznaczone właśnie do biegania w terenie. No teraz zimy nie są takie ostre i ogólnie jak nie ma powiedzmy dużych przymrozków, nie ma lodu, nawierzchnia jest korzystna, no to możemy sobie korzystać ze zwykłych butów, nawet asfaltowych, jak biegamy po mieście. Natomiast kiedy chodniki są oblodzone, no to dla własnego bezpieczeństwa ja zalecam właśnie takie buty. Nie mówię, że to koniecznie ma być ten sam model, natomiast chodzi właśnie o ten bieżnik, który jest agresywny, będzie nam się fajnie podłoża trzymał, no i będzie mniejsze ryzyko tego, że gdzieś tam będziemy się ślizgać, że nie daj Boże się przewrócimy. A te buty też, one mają specjalną tutaj właściwość Gore-Texu, czyli po prostu materiału takiego wodoodpornego i dzięki temu jak będzie właśnie nawet śnieg leżał, no to te buty nie będą nam nasiąkały, a wiadomo, że jak stopy nam przemokną, no to niestety zaczyna nam się robić zimno, tego chcielibyśmy uniknąć. Ale mówię, jeśli warunki na to pozwalają, nie ma jakiegoś lodu, nie ma śniegu, no to są, wykorzystujemy sobie zwykłe buty do biegania. Natomiast jeśli właśnie nawierzchnia jest oblodzona, no to nawet po mieście ja biegam wtedy w takich butach, które są przeznaczone w teren. Tak jak mówiłam, chodzi o to, żeby bieżnik nam dobrze trzymał tego, tą, tą stopę, żeby nam noga nie uciekała, no i w ten sposób zapobiegamy ryzyku kontuzji. Mamy już właściwie omówiony cały strój, jaki powinniście na siebie założyć, jeśli biegacie zimą. Wiadomo, że jak są temperatury jeszcze bardziej tutaj niskie, pada dodatkowo śnieg, no to najważniejsze właśnie jest to, co powiedziałam na początku, żeby się ubierać warstwowo. Jak będzie nam za ciepło, to sobie po prostu ściągamy kolejną warstwę, no ale jak będzie właśnie dosyć dużo na minusie, no to wiemy, że, że nie przemarzniemy. Wiadomo, że Też musimy się ubrać tak, jakby było dziesięć stopni więcej niż jest rzeczywiście, no bo tak podają tutaj różne poradniki właśnie, że jeśli biegamy, to odczuwamy taką temperaturę, jakby było dziesięć stopni więcej. Najbardziej wymagającym moim takim biegiem zimowym to był bieg na Morskie Oko, który też jest na, na, na kanale. No i tam wtedy rzeczywiście była czapka, ale czapka też taka, która oddychała, czapka typowo do biegania.
W końcu jesteśmy.
Była chusta, były rękawiczki, oprócz tej pierwszej warstwy na krótki rękaw była na to jeszcze koszulka termoaktywna, ale z długim rękawem.
Godzina szesnasta trzydzieści trzy.
Dopiero na to była bluza i na to była kurtka, która też miała na sobie softshell. Tak więc w tym było mi wystarczająco ciepło. Też się nie przegrzałam, miałam komfort termiczny, no ale po prostu tam leżał też śnieg i temperatury były dosyć znaczne na minusie, bo to jednak były Tatry, tak więc wtedy trzeba było się lepiej przygotować. No a takie zwykłe treningi gdzieś tutaj, jak sobie robimy wybiegania, ten strój, który Wam pokazałam, w zupełności wystarczy. Tak więc pozdrawiam, jak będziecie mieli jakieś pytania, zachęcam do komentarzy, postaram się na każdy odpowiedzieć. No trzymajcie się i wychodźcie biegać. Zima nie jest taka zła, zimą też da się fajnie trenować.
Tak więc już po treningu yy, wyszło mi siedem kilometrów takim spokojnym tempem. Yy, tak jak widzieliście, byłam ubrana odpowiednio do temperatury. Nie ma też co yy, ubierać się za ciepło, zakładać zbyt wielu warstw, po to, żeby się po prostu nie przepocić. Teraz sobie mogę spokojnie spacerkiem wrócić. No a jakbym była spocona, to pewnie za chwilę byłoby mi zimno. A i nie zapominajcie jeszcze o rozciąganiu po treningu, ale w takich warunkach trochę chłodniejszych możecie to zrobić oczywiście w domu. Będzie to pewnie przyjemniejsze. Sam już taki spacer kilkuminutowy od razu po bieganiu delikatnie nam regeneruje mięśnie. Tak więc tylko rozciąganie, ewentualnie rolowanie, zależy co kto lubi. I tyle. Wiecie już, jak się ubrać na bieganie w zimie. Cześć, pozdrawiam.